Dzień dobry, zastałem Jolkę?
O Boże, skąd on się tu wziął? Taki piękny.
Coś pięknego.
No ładne cacko.
Wie pan, bo my też mamy syrenkę.
Bardzo mi przykro.
Znikąd ratunku, znikąd pomocy. Potrzebuję pomocy!
Będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach.
Przepraszam bardzo, czy ktoś mógłby mi pomóc?
Nie masz do dyspozycji żadnego koła ratunkowego.
Joanno i Sylwestrze, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Proszę powtórzyć pytanie.
Joanno i Sylwestrze, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Ile mam czasu na odpowiedź?
Proszę pana, to jest jakieś tragiczne nieporozumienie. Chodźmy, bo będzie na nas jeszcze.
Ta oranżada jest bez bąbelków.
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie? Zobacz, bracie. Spójrz, jak oni się ruszają. Przykumaj te kocie ruchy.
Jak ja zakochany jestem.
Dobra, dobra, nie poznaję kolegi. Cicha woda.
Alkoholu pani nie ma? Nie, nie, tylko woda kolońska.
Skace jak wiewióreczka, ten mój szwagier pyzdra. To alkohol! Największa trucizna!
No, kończcie flaszkę i do domu.
Jezu, ale dzień! Myślałem, że się już nigdy nie skończy.